Yy, nie wiem, co mi pokazuje. Jesteś żulem. Wow. Mruwa freestylował, a teraz ja freestyluję. Easy E coś gada, ale ja go nie słyszę. Bo nie wiem, czemu go nie słyszę. O, knaga japczana. Obesrana. Wow, yeah. Bele delfine. Twój stary idzie w ślinę. Wow. <laughs> Mieszam zupę. Głową, w garnku. <laughs> Dlaczego? Bo nie zupie. Yo, o. Nie lubię włosów w zupie. Tak samo na dupie. O. <laughs> Google Chrome. Masz y, hipochromie. Wow. Ski Mask the Slump God X X X X Temptation X Ro Ronnie J Type B dwa tysiące dziewiętnaście. Kupiłem myszek szesnaście. Nie sprzedałem. Mamy wolny rynek. Kupiłem tysiąc mandarynek. Wow. A potem je sprzedałem. I dużo zarabiałem. Wow. Ali sto dwanaście. Kupił mary- mandarynek szesnaście. Sprzedał je bez zysku. Dostałeś właśnie po pysku. O.
A, dobra.
Mruwa mówi o.
Dobra.
Mówi dobra.
Dobra.
Zupa z bobra jest dobra. Yo.
Dobra.
Papy.
Kontynuuję dalej te freestyle. Twoja matka jebie jej tu z mordy jajcem. Yo, dobra, mandarynek sto szesnaście. Twoja matka kupuje kapok w minus szesnaście. Yo, dobra, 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 dobra. Jest tu tak dobrze, kurtka na psi siedem. Twoją matkę kurwa nazywają zgredem. Dobra, nie wiem, co się tu dzieje. Walę sobie salto z parapeta. Twoja matka gasi na mordzie ci peta. Yo, dobra, ala habadaba. Twoja matka ma tu kurwa kucharza. W domu, w domu kucharza.
O.
Twoja matka
Ale jak Alex jeszcze gada, Kacper gada. No mnie też ty nie interesujesz, Jezu.
gasić Dobra, Lele, gaś to i do spania.
Nie.
Twoja matka ruchana.
No, gadam z Aleksem.
Yo, yo.
Nie!
Ale to leci na YouTube'a.